Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Ghost of Tsushima, dodatku do Ghost of Tsushima pod tytułem Wyspa Iki. Na wstępie muszę was przeprosić za to, że w tamtym odcinku wczorajszym pojawiły się małe zakłócenia, jeżeli chodzi o mikrofon. Jest to moja wina, więc przepraszam was za to. Mam nadzieję, że się będzie już trochę lepiej. A teraz mamy do roboty ostatnią mityczną opowieść na wyspie Iki. Dziedzictwo Kazumasy Sakaia. Ocalali znaleźli schronienie we wraku statku nieopodal zatoki Zasho i opowiadają historię o samurajskiej inwazji. Powinienem wysłuchać, co mają do powiedzenia. I dostajemy za to zbroję na konia. No to chodźmy wysłuchać. Nawet warto to zrobić w ramach tego, że jest to jednak, które nawiązuje
Przetrwaliśmy złe chwile. Znów nam się uda.
Nie wiesz, do czego jest zdolne plemię Orlicy.
fabularnie
A ty jesteś za młody, by pamiętać najazd samurajów. Ból, jaki znieśliśmy.
do tego, że jednak tutaj Sakajów nie lubią za bardzo na Iki.
Tych, których straciliśmy.
No ale dobra, pogadajmy tutaj. Posłuchajmy tej opowieści.
Kim jesteś? Znam każdą twarz na tej wyspie.
Podróżnikiem. Utknąłem tu przez Orlicę.
Możesz do nas dołączyć, jeśli chcesz słuchać, jak starzec narzeka na przeszłość.
Przetrwaliśmy jedną inwazję, przetrwamy kolejną. A może już zapomnieliście, ile wycierpieliśmy przez samurajów?
To nic w porównaniu z tym, co czeka nas teraz.
Brednie. Jesteś za młody, żeby to pojąć. Najwyższa pora przypomnieć o mrocznych czasach inwazji samurajów. O brutalności Kazumasy Sakaia. 15 lat temu nasz dom najechała armia bezwzględnych samurajów. Przewodził im Kazumasa Sakai, rzeźnik Iki. W trakcie bitwy dosiadał demonicznej bestii odzianej w zbroję czarną jak serce jej pana. Na szczęście rzeźnik popełnił ogromny błąd. Zabrał ze sobą syna. Nasi wojownicy postanowili go schwytać. Nie by go zabić, lecz sprowokować jego ojca. Kazumasa ruszył w pogoń, prosto w pułapkę. Jego konia czekał makabryczny koniec. Jednak rzeźnik wraz z młodym synem przeżyli. Uciekli niczym tchórze.
Dość tych kłamstw! To nie tak, to kłamstwo!
Mieszkałem przy wąwozie, sędzio. Widziałem na własne oczy.
Tak jak ja.
Kim jesteś?
Nazywam się Jin Sakai. Kazumasa Sakai był moim ojcem. Oddał życie, chcąc ocalić tę wyspę.
Ocalić! Mordował nas!
Nagrodą za pomoc była dla niego śmierć.
Dlatego tu jesteś? By pomścić ojca i ściąć mnie?
Obraź mego ojca ponownie, a się dowiesz.
Drań!
Dość! Zachowujecie się jak dzikie psy!
Przybyłem tu pomóc, a nie szukać zemsty. Wspomniałeś o zbroi konia mego ojca. Po jego śmierci nie odzyskaliśmy jej.
Wiemy.
Powiedz, gdzie ją znajdę, a użyję jej w walce z plemieniem Orlicy.
Prędzej zginę, niż pomogę samurajowi.
Lepiej już stąd idź.
Misja została rozpoczęta.
Wynoś się.
Wywalili nas z tego wraku statku.
On wie coś o końskiej zbroi ojca, ale nie chcę powiedzieć. Chyba że go podsłucham. Z ukrycia.
Nie chcemy cię tu.
Co to było? Gdzie?
To on! Drań!
A, czyli nie mogę tak zrobić. To jest bardzo dobrze, bo było to strasznie głupie, jakbym dał radę.
Nie chcemy cię tu.
Dobra, dobra. Trzeba gdzieś jakieś pewnie wyrwy znaleźć, czy coś. O. Tu na górę można.
O, jeszcze jedno słowo o szlachetnych samurajach, abym go...
Jiro!
Podczas inwazji samurajów straciłem 6 bliskich. Siostra była jeszcze dzieckiem. Sposób, w jaki ich zabito. Nie byliśmy nawet w stanie zapewnić im godnego pochówku.
To nie powinno się wydarzyć.
No, ja muszę na dół zejść.
A co się działo dalej?
A, tak. Zmierzałem do najważniejszego. Kazumasa wpadł w naszą pułapkę i stracił swego konia. Nasi ludzie byli blisko, więc rzeźnik z synem uciekli do wąwozu Senjo. Samurajowie biegli przez kanion. Wpadli prosto w zasadzkę. Nie było to wielkie starcie. Kilku łupieżców z tępymi ostrzami, ale więcej nie było trzeba. Jednym cięciem pozbawiono życia Kazumasę Sakaia.
Samurajowie odeszli, a my zabraliśmy zbroję wierzchowca Kazumasy. Przez lata nosiły ją nasze najwspanialsze rumaki. Wszystkie zabiły swoich jeźdźców. Zupełnie jakby opętał je gniewny duch rzeźnika. Sprzedaliśmy więc tę zbroję rodzinie kupieckiej Idów. Przeklęty pancerz opuścił tę ziemię z flotą handlową. Nasze wyspy nawiedził jednak sztorm. Niebo rozdarł piorun hukiem tysięcy szarżujących samurajów. Rozszalała nawałnica roztrzaskała statki Idów o przybrzeżne skały. Szczątki przeklętej floty wciąż tkwią w zatoce Zasio. A w odmętach wodnego cmentarzyska spoczywa przeklęta zbroja, którą niegdyś nosił koń Kazumasy Sakaia.
No dobra. A więc tak brzmi pełna wersja. Cholera. Żegnam, mnie tu nie było.
Samuraj!
A. Dobra. Jeszcze raz.
Zbroja konia ojca wciąż jest w zatoce Zasio.
O. Weź zbroję.
Zbroja powinna być na głównym statku kupca, tym z chorągwią rodu Idów. Była złota czy czerwona?
Najwygodniej to jest wziąć tu konia, ale w sumie koń to nam niewiele da. Trzeba samemu tam popłynąć. Ale nie jest pewne, jaka flaga była, jaki kolor tej flagi. Więc będziemy musieli sami to sprawdzić. Nie, tylko tu, czy ja się... No właśnie, ja się tu mogę dostać, ale nic mi to nie da. Muszę iść tutaj na wybrzeże, bo tu widzę już półkę skalną do wchodzenia. Prawdopodobnie o to chodzi. Chorągwie Sakajów. Niegdyś były to dumne chorągwie klanu Sakajów, jednak czas i pogoda odcisnęły na nich swe piętno. Miejscowi postawili je tutaj, by upamiętnić zwycięstwo nad samurajami. Takie coś. No jak dobrze wiem, o tej fabule klanu Sakajów już nie ma.
Kto ogląda fabułę, ten wie, o co chodzi. Ło, jeszcze się złapałem jakoś. Złapmy się. I wejdźmy na ten statek. Może to jest ta flota niby, która została zatopiona. Nie. Tam coś mi mignęło do zebrania, więc można to sprawdzić. No. Tutaj zapasy. A tutaj klejąca bomba, więc nic, co miałoby związek z misją. Co jest? Zapasy. Się nagle dziwnie przybliżenie zrobiło. Jeszcze weźmy na chwilę w techniki, bo mamy tu do odblokowania wiatr koncentracji. Podążaj za przewodnim wiatrem, aby odkrywać wyzwania łucznicze na wyspie Iki. No i to będzie na tyle chyba z tego drzewka, które dostaliśmy na Iki, dodatkowych umiejętności. Aha, a teraz ten raczej się nie wydostanę, nie? No właśnie. Zastanawiam się, bo tam też można właśnie wejść. Tylko teraz weź się stąd wydostań. Trzeba by iść tutaj i zmierzać w tę stronę.
Tutaj nic nie było. Gdzie ja w ogóle jestem mniej więcej na środku tego terenu poszukiwań. Problem jest taki, że nie jestem tutaj nigdzie w stanie wejść na górę. To jest największym problemem w tym momencie. Też są tu połączenia linowe. Czy może tutaj możemy wejść? Tutaj będzie można pewnie. Właśnie. Co nam to daje? Nic, tak naprawdę. Skóra. I teraz się tak przedostaniemy. Ale gdzie my się dostaniemy? Nigdzie tak naprawdę. Bo tu już byliśmy, tu się trzeba dostać. Tak, tylko że... Ma. Chyba tam widziałem, że można popłynąć dołem. Miejsce. No właśnie, w tym miejscu. Popłynąć sobie na spokojnie. Skóry. No przepraszam, zapas. I co dalej? I dalej można by tutaj wejść jakoś.
O! Statek się nam buja. I teraz iść w to miejsce. Jakby co mi to daje? Tak, będę mógł się rozhuśtać z tego miejsca na pewno. Tylko że z tego miejsca muszę się jeszcze wydostać, żeby to zrobić. Muszę chyba tę trasę pokonać jeszcze raz. Tak, właśnie. I teraz tędy na główny okręt. I mamy jakąś retrospekcję.
Klątwa Kazumasy Sakaia jest prawdziwa. Kiedy założysz tę zbroję na konia, opanuje go żądza krwi twojego ojca. Zabije cię.
Syna może nie zabiję. Te zapasy jeszcze były. Dobra, jedziemy dalej. Tutaj trzeba teraz przejść na spokojnie. I trzeba się dostać tam do tego statku prawdopodobnie.
Chorągwi rodu Idów.
No właśnie, już to Jin mi potwierdził swoimi słowami. O! Trzeba w te wyspy trafiać małe. Wysepki. Nie wiem, czy to można by wysepką uznać. Na pewno można uznać, że nas fale zmyły. I nie mam jak wrócić do końca. Chyba że stąd będę mógł jakoś. Tak, jestem w stanie stąd. Więc trzeba też uważać na takie rzeczy.
Ma. Holender. Tylko to muszę po prostu szybko chyba zrobić. Ta fala mnie nie zmyła i bardzo dobrze. Tutaj, tutaj. Jakoś się udało to przetrwać. Nie. To żeśmy się dostali do statku, że nie wiem. Możemy tędy coś najwyżej zrobić albo i nie zrobić. Chociaż tu widzę jakąś, żebyśmy mogli się wspiąć ewentualnie kotwiczką. Ale nie wiem, czy to zadziała. Na pewno muszę iść tędy. Mamy skórę. I teraz tu na górę. Jest i ta zbroja konia.
Końska zbroja ojca. Może nada się dla Nobu.
Końska zbroja Sakajów. Wykuta, by chronić nieustraszonego koja bojowego Kazumasy Sakaia. Którzy w ogóle potrafią blokować ataki, uderz trójkąt.
Dobrze leży, Nobu. Nawet przeklęty. Nie zrzucisz mnie, co, koniku? Przypominasz mi konia ojca. Niech ta zbroja chroni cię w walce.
Plemię Orlicy znaleźli obóz ocalałych.
O.
Dalej, Nobu!
Czyli teraz mamy do wytestowania tą zbroję. Tylko ja ni cholera nie pamiętam, jak się robiło. Kiedy twój koń ma na sobie zbroję, szarża konna zadaje więcej obrażeń, a ataki wrogów mają mniejszą szansę na rzucenie cię z wierzchowca. Postawa ducha. Gdzieś jeszcze? A, tutaj idą kolejni. Weźmy, niech koń nam trochę pomoże. Gdzie ty uciekasz? Ech, naprawdę bojowy ten koń? Dajmy taniec gniewu. Ło, co jest? Teraz został ten tylko. Porozmawiaj z ocalałymi.
Samuraj!
Niemożliwe! Twój koń! Czy to...
Końska zbroja Kazumasy Sakaia wróciła do syna i nie jest przeklęta.
Po wszystkim, co powiedziałem, ocaliłeś nas.
Iki grozi nowy wróg. Ocaliłem was przed Mongołami, bo od małego pomagam innym. Tak wychował mnie pan Shimura. I ten, którego zwiecie rzeźnikiem.
Twojemu ojcu nie wybaczę. Lecz ty, jego syn, jesteś o wiele bardziej litościwy niż on. Nie sądziłem, że to kiedyś powiem, ale... Dziękuję, panie Sakai.
No i dobra. Mamy ukończoną tą mityczną opowieść. Ja dostałem już trofeum za ukończenie wszystkich takich miejsc. Znaczy, przepraszam, za wszystkich mitycznych opowieści w dodatku. No ale dobra. Tak patrzę. To jest do zdobycia barwnika. Aha, zobaczmy sprzęt. Czekaj. A to właśnie, tu można. Zobaczmy sobie jeszcze kolekcję. To są kapliczki wiatru. Może co to zrobię, zobaczę. Sanktuarium kotów, zwykłą uprzejmość. Wspomnienia ojca. Tu już jedno zrobiłem. Chorągwie Sakajów, jest aż 30 ich. Zapiski. No dobra. To niech dzień skończy się taka scenka z koniem. I dobra, w następnym odcinku pójdziemy sobie tutaj. Na misję Masakra w wiosce Kidafure. W ogóle będzie to już praktycznie końcówka tego DLC, bo zobaczcie, że nam został ostatni cel. Pokonaj Orlicę. No dalej, czyli to będzie już jakieś plany na wyzwolenie całej wyspy. No ale dobra, tym zajmiemy się w następnym odcinku. Dziękuję bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Widzimy się jutro. Trzymajcie się, cześć!